Złoty program partnerski. Jedni uważają, że warto tutaj działać, inni twierdzą, że nie. Moje osobiste zdanie jest takie, że jednak warto jest do niego przystąpić. A dlaczego, to już za chwileczkę powiem. Tutaj na pierwszej stronie mamy istotne informacje, które mówią nam o tym, ilu partnerów przystąpiło do tego programu. Jest to liczba prawie już trzydziestu tysięcy partnerów. Partnerzy promują trzysta osiemdziesiąt dwa produkty, a zysk, który wypracowali od początku jego istnienia, to kwota dokładnie dwa miliony trzysta dziewięćdziesiąt osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych. Dokładne informacje o programie, o jego istocie, o jego cechach podstawowych, podstawowe informacje są już dostępne na pierwszej stronie. Po rozwinięciu kolejnych zakładek te informacje tu mamy. No i ostatnia, czy ta najważniejsza, po podjęciu decyzji, tu w tym miejscu możemy się zarejestrować. Sam panel programu za chwileczkę otworzy nam się. Jesteśmy w nim, mamy tu na bieżąco ważne informacje partnerskie, które pomagają nam w pracy. Prawa strona tego okna głównego, promocje, czyli informacje o tym, co w Złotych Myślach w danej chwili się dzieje, co jest promowane, aktualności. Tutaj mamy informacje o tym, jakie nowe pozycje się pojawiają. Mamy także informacje o kursach i szkoleniach, tak jak tu na przykładzie kursu psychologii biznesu Anny Marii Dębniak. Nowości wydawnicze w sposób taki dokładniejszy wyeksponowane w dolnej części okna panelu partnera. Tu też dosyć ciekawa informacja, co warto promować, czyli które książki sprzedają się najlepiej. Widzimy pierwsza pozycja w rankingu Mężczyzna od A do Z. Sprzedano łącznie siedem tysięcy dziewięćset piętnaście sztuk. No i kolejna, myślę, bardzo ważna informacja, która może nam tu pomóc w podjęciu decyzji, czy warto jest do tego programu w ogóle przystąpić.
Proszę zobaczyć, mamy kolejną informację, kolejny ranking, który mówi nam o tym, jak kształtowały się zarobki w ciągu ostatniego tygodnia najlepszych partnerów. Pierwsza pozycja partnera pięćset pięćdziesiąt złotych razy cztery tygodnie, więc tutaj partner zarobił ponad dwa tysiące w ciągu miesiąca. Myślę, że to jest kwota, którą no nie można sobie lekceważyć. Tak pokrótce wygląda ten główny panel dostępny dla każdego partnera po zarejestrowaniu się. Zakładka dla początkujących to pomoc dla osób, które startują. Podręcznik złotego programu partnerskiego do dyspozycji. Najczęściej zadawane pytania, tutaj podstawowe informacje w tym dziale możemy uzyskać. Profesjonalne szkolenia. Bardzo dużo ich ostatnio jest. Są one dostępne bezpłatnie dla każdego partnera i tutaj bardzo mocno można się wyedukować. Ja osobiście bardzo dużo skorzystałem z uczestnictwa w Złotym Programie Partnerskim, bo tak naprawdę to właśnie tu e-biznesu się nauczyłem i ciągle się uczę, bo, bo mimo iż są właśnie te kursy, o których mówię, to także korzystam z wiedzy zawartej w e-bookach, które sam promuję. Jestem co do ich wartości w pełni przekonany i też tu sporo wiedzy z nich uzyskałem. Dyskusja na Facebooku, regulamin Złotego Programu Partnerskiego, poradnik webmastera. Chodzi o to, żeby pomóc partnerom w budowie swoich stron promujących e-booki. Statystyki. Tutaj możemy zobaczyć, co działo się w ciągu dnia, które książki były przeglądane, w które miejsca odwiedzający nasze strony promujące zaglądali. Statystyki tygodniowe, miesięczne. Produkty.
Tutaj mamy informacje o nowych książkach, które się pojawiły, książkach i produktach, bo to mogą być też kursy internetowe, czy wydawnictwa wydane na C D bądź książki papierowe. Zakładki z okładką książki, opinie o książce. Ta książka jest dopiero wprowadzona, więc tu jeszcze nikt swoich opinii nie pozostawił. W tym miejscu generujemy swoje linki partnerskie, które następnie wstawiamy w miejsca promujące naszą, naszą działalność, nasze książki. Możemy pobrać także sobie i wygenerować fragment e-booka po to, abyśmy mogli go rozesłać. Jest to fragment darmowy, fragment z naszymi linkami partnerskimi. Bardzo skuteczna metoda promocji. To tyle w skrócie o złotym programie partnerskim. O ile ta informacja Cię przekonała, o ile chciałbyś do nas dołączyć, to zapraszam na stronę główną Złotego Programu Partnerskiego. Tutaj w zakładce Zacznij zarabiać, Zacznij zarabiać i dołącz do nas można się zarejestrować. Link do strony programu partnerskiego znajdziesz poniżej tego wideo. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam.